Witaj, kochany widzu. Oglądając, oceniając, komentując, udostępniając moje filmiki, rejestrując się z linków w opisie oraz robiąc zakupy na sklepie ZRT, wspierasz moją działalność. Dziękuję.
Waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Get that jive jack. Put it in pocket till I get back. Going down.
Siemaneczko, witajcie moi kochani widzowie, z tej strony Taksi ZRT. Jest dzisiaj ze mną Drago ZRT, który pewnie się nie odezwie, ale odezwiesz się, Draksiu? Nie odezwie się. Tak czy inaczej, leżę sobie tu na parapeciku, jest dzisiaj zarąbista pogoda, nagrywam ten odcineczek w lany poniedziałek, właśnie jedzie karetka za oknem i pewnie to słyszycie, bo napiżdża obok mnie dokładnie. No jeszcze głośniej. Aha, to ona gdzieś tu podjechała. <laughs> Fajnie, nie? Ogólnie nie, ale spoko, to nie po mnie. Dobra, wyłączymy może sobie Skype'a na chwilę. Kochani, lecimy z kolejnym odcineczkiem z serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Witam was bardzo serdecznie, przepraszam za ten monotonny wstęp, no ale dzisiaj już lecimy na poważnie. Dobra, kochani, najpierw sprawdźmy, czy nie trafiło dziś się nam coś może fajnego w Lumpeksie. Niestety nie ma nic fajnego, a szkoda. Słuchajcie, mamy zajączek wielkanocny w tarapatach. Zajączek. Czekajcie, mam pomysł. Zajączek wielkanocny, kanocny, Hero Zero. Bo jest ten quest, słuchajcie, bo chyba wszyscy go dostali. Czy, aha. Podejrzewam, że to nam się nie włączy. Dobrze myślę? No dobra. Do wygrania jest chyba zajączek, chyba. Czy mogę się mylić? O! Właśnie, rozpoczął się event wielkanocny w Hero Zero. No i oczywiście mamy tutaj od którego do którego będzie trwał. Ale oczywiście to ta data jest tylko troszeczkę zmieniona. A co tam jeszcze? No i ogólnie do trafienia mamy ten, do wyboru. O, właśnie, set rzucanej jajkami udanej niespodzianki, który daje tam siły i coś tam jeszcze dawało, z tego co wiem. No właśnie, prawie automatyczne proce na jaja, <laughs> no. Ogólnie to spoko, cały event, gdzieś zawsze wyskakiwało mi to, nie? Ale dzisiaj nie wyskoczyło, znaczy wyskoczyło, ale ja to pominąłem, bo zupełnie zapomniałem wam o tym to nagrać i no, zachowałem się nieprofesjonalnie, przepraszam, wybaczcie mi, ja tutaj sobie trzymam ogon mojego Draksia. No dobra, lecimy. Rozdajmy może statystyki. Na początku troszeczkę rozdawania statystyk. Do 200 poziomu brakuje nam jeszcze 34, więc jeszcze przez jakiś czas będziemy oczywiście rozdawali. No i co? Jeśli chodzi o postęp, to ja mam tutaj 47%, co jest, no, No nie najgorzej, nie? Złodziej jajek, oczywiście złodziej zatrzymany, to sobie zakończymy. No i mamy jeszcze 8 razy użyć pralki, właściwie jeszcze 7. Dzisiaj, to z dzisiaj nie, dzisiaj energii jeszcze nie mam, to już wczoraj było można go robić, także wiecie, a ja sobie dzisiaj, no odwirujemy sobie coś w pralce. A co? Dobra, no i dało nam siły, co prawda, ale nie narzekamy. Muszę swojego kocura dobić do 30 poziomu, bo on ma ucieczkę spod łopaty i ja podejrzewam, że nie będę mógł właśnie nauczyć mojego Odina nowej umiejętności, gdyż jeszcze świnka ZRT, właśnie, ona musi mieć 30 poziom, no. Więc wbiję 30 poziom moim kocurem ZRT, no i wtedy będę mógł nauczyć nowej umiejętności Odina, żeby Odin miał ucieczkę spod łopaty. Dobra. A jeśli chodzi o telefony alarmowe, no spoko, to zaraz się zrobi. O, dwie oponki do wygrania, całkiem spoko. Dobra, najpierw walki ligowe. Kogo my tu mamy? Uuu, au, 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 au. Czy ja mu dam radę? Czy ja mu dam radę? A raczej jej jest! Dałem radę, pięknie. Dobra, o kurczę. Draksiu, gdyby miał ręce, to pewnie trzymałby za mnie kciuki, ale on ma łapy, no i tak średnio mu się trzyma kciuki, nie, Drago? O, słuchajcie, jest czymś zajęty, patrzy teraz przez okno. W ogóle jest taka zarąbista pogoda, nagram wam vloga, wrzucę go najprawdopodobniej jutro albo pojutrze, no zobaczy się jeszcze. To mój nick ZRT, przyjacielu. Powiedz mi, dlaczego ty wiecie, jak on się zachowywał w gildii, no już może wam nie powiem. Ale no nieznośny był, nieznośny był. Dlatego go wyrzucili. Przypominam, kochani, że jeśli wysyłacie do mnie wiadomość, że chcecie do gildii, to ja wam na nią nie odpiszę, gdyż ja nie zajmuję się rekrutacją w drużynie. Kochani, od tego są doradcy. Wbijamy oczywiście do gildii, pozdrawiamy, nagrywamy. Pozdróweczki dla moich ziomeczków, dla całej naszej drużyny, która ostatnio jest po przejściach, gdyż straciliśmy dwóch dobrych członków, MDS-a i Conriego. MDS skończył grać, Conri gdzieś tam się zawieruszył, niestety. No ale cóż, nie można nic na siłę. Pozdrawiamy MDS-ika, wiele zrobiliście dla naszej drużyny, jestem wam naprawdę wdzięczny, także nie będziemy tutaj nikomu zwalać na nikogo winy ani nic podobnego. Po prostu nie mają czasu na grę, mówi się trudno. Dobra, Rinnegan, pozdrawiamy i lecimy dalej. Dobra, Jack the Ripper. No, ludzie tutaj mają... Nie, nie, ja sobie może wyszukam kogoś po sali chwały. Muszę 6 pojedynków odbić, tak? A odbędę 5 tak od razu, a szósty dopiero później. O, ktoś z Invi.
Ktoś słabszy oczywiście, bo widziałem lepszych. Korelkę zaatakujemy sobie 3 razy. Wykorzystamy to, że mamy dużo lepsze statystyki od niej. Dobra. Pięknie, ładnie, udało się. Dzisiaj wszystkie treningi są zrobione, więc wiecie, no, treny są bardzo ważne, nie? I trzeba je robić. Ale mówię wam, gdyby nie ten multitasking, to ja nie wiem, czy ja bym sobie ze wszystkim naraz tak poradził. Multitasking jest bardzo dobry, ja polecam multitasking. Świetna sprawa. Dobrze, możemy sobie rozdać jeszcze troszeczkę statystyk. No i ogólnie ładnie nam już się prezentują. Już gdzieś tam rośniemy w siłę powolutku, powolutku, ale dojdziemy do celu. A rozdamy sobie jeszcze, a co tam. No dobra, teraz żeby robić zadanka nadzwyczajne, to będzie się troszeczkę trzeba wysilić. No nie, no wysilić się w sumie nie będzie trzeba w sumie wcale. No ale trzeba zdjąć itemki, które są na siłę. A nasz zwierzu daje jeszcze dużo siły, więc... No musimy tego... Musimy najlepiej zdjąć całość. O, no i 370 teraz możemy bić. Oczywiście nie to tutaj, tylko to tutaj. Dobra, rozpoczynamy. No i najprawdopodobniej nasz kocur ZRT już bije teraz poziom, także spoko, zaraz zobaczymy. No oczywiście tutaj mają troszeczkę większe poziomy ode mnie, co jest bardzo dobre, gdyż dostajemy troszeczkę więcej expa za nie, ale pokonać tamtego 190 w ostatnim tym jest naprawdę ciężko, a wygramy za to 8 oponek, więc na pewno warto. Ja mam jeszcze 553 oponki, słuchajcie, już gdzieś tak przy 200 będziemy zaczynać oszczędzać, żeby no nie tracić tego. Ja ostatnio sporo marnuję znaczy marnuję, no nie można tego nazwać marnowaniem, używam instynktu, tak, gdzie i załóżmy po 1 300 000 expa normalnie w tygodniu zdobywam expa. To jest całkiem dobry wynik, będę z wami szczery. Dobra, i prezesik pokonani wszyscy, pięknie. Dobra, no i możemy, o, plus 11, ale daje siły, no dobra, nieważne, to siła, zawsze możemy się jej pozbyć szybko, także myślę, że nie będzie z nią żadnego problemu. Nałóżmy sobie na razie wszystko, o, mogę od takiego przesuwać też, tak? Fajnie. Dobra, plus 46 biorę, nakładamy. O, patrzcie na moje staty. O, i 2000 punktów umiejętności i pięknie jeszcze 14 000 expa. Pięknie doszło, ładnie. No, polowałem na to, można by powiedzieć. A resztę sobie posprzedajemy. Taki sam, ale siły daje. No nie, nie chcemy aż tyle siły. Siłę można mieć, ale no nie aż tyle. A, dobra, pamiętajcie, że ja w każdej chwili mogę się całej siły pozbyć, zdejmując itemki, tak? Więc to też jest troszeczkę fajne. Dobra, i zobaczymy, czy dzisiaj... Nie, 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 przepraszam, lecimy tutaj. Czy dzisiaj, czy możemy coś z nim zrobić? Z koleżką. Nie, no spójrzcie na jego statystyki, nie ma nawet opcji. No nie ma szans, że go pojadę. Po prostu nie ma szans i koniec.
Dobra, zdejmujemy wszystko pięknie, ładnie, fajnie. No i za wiele nam tam nie zostało. Dobra, i lecimy dalej, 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 dalej. Dobra, robimy kolejne zadanko, no po prostu. O, fuck! Przez przypadek, słuchajcie, zmarnowałem. Tak to użyłbym pilocika, bo mam jeszcze 4, mogę dzisiaj użyć. Ja pierdzielę, no też, Taksi, ty to jesteś jednak chory popapraniec, po prostu chory popapraniec z ciebie. Nie no, przepraszam, słuchajcie, naprawdę, no niechcąco to zrobiłem. Więc wybaczycie, mam nadzieję. No ale słuchajcie, niestety czasem przez przypadek, ja już nie podliczę wszystkich oponek, które zmarnowałem właśnie w ten sposób. Naprawdę, uwierzcie mi, nieraz zmarnowałem w ten sam sposób oponki. To jest przykre, ale niestety prawdziwe. Podejrzewam, że też tak mieliście, także piszcie w komentarzach, jeśli mieliście podobną sytuację. Ja mam na przykład tak nieraz. I nieraz mi się to zdarza w tygodniu, gdzie gdzieś tam przez przypadek kliknę i bum, tutaj jedna oponka, później dwie oponki, trzy oponki, no i to się kumuluje i razem pewnie już straciłem naprawdę ładną sumkę oponek, więc no ma to swoje plusy i minusy. Dobra, oczywiście są jakieś przeceny na oponeczki. Oj, pakieciki teraz piękne, ładne, no. Ładne są pakieciki. Polecamy, polecamy pakieciki. Dobra, no ale my nakładamy. W ogóle ja też mogłem z drugiej strony poczekać na jakiś pakiecik fajny zamiast się bawić, a też nie poczekałem, dureń jestem, no i niestety. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. No i teraz możemy tak, do wyboru. Tutaj minus 2, więc nie. Minus 11, minus 6 też podziękujemy. Minus 15 też, minus 11 też, minus 18 też. No i mamy tak, jedno coś z generycznego mamy też. Pięknie, o dobra, tutaj jest plus 9, minus 10, o plus 5, siły nam trochę zabiera, dobra. Siły i tak mamy 1500, więc to jest dużo. No tutaj też nam odbiera siłki. No i przy tym możemy zostać, przy takich statystykach. No i na razie jest git, generalnie jest git i tego się trzymajmy. Cóż, no fajne, fajne, fajne są staty, nie będę narzekał, zawsze mogło być gorzej, pamiętajcie, zawsze by mogło być gorzej. O, w ogóle pozdrawiamy całą ekipę naszych ludzi, fajnych, pięknych, cudownych, najlepszą ekipę ZRT. Pozdrawiam, po prostu fajnie jest mieć swoją drużynę, co prawda, przepraszam też, że nie mam dla was tyle czasu, ale jestem pochłonięty robieniem shake'a ZRT, dlatego no musicie mi przebaczyć, wybaczcie mi, tak wiem, to moja wina, jestem straszny, ale no muszę robić. W ogóle nie mam szans na wygraną, żadnych szans na wygraną, tutaj jest To troszeczkę nie fair. No ale cóż, no ma on te 30 poziomów więcej ode mnie. Właściwie to 24, no ale zawsze więcej. No i oczywiście dużo lepsze statystyki, przez to ciężko jest go pokonać, nawet robiąc treny. Ciekawe, ile mam punktów umiejętności już wykonanych, zaraz zobaczymy. Znaczy punktów umiejętności, co ja gadam? Punktów z tego. Treningów, przepraszam, jakich punktów? O, tutaj 5000 trzeba z tego. O kurczę, no nie będzie łatwo. No, różnych niezwykłych towarzyszy trzeba 10 zebrać. O, 10 punktów umiejętności. O, ile trenów? Wow, 845 już. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Dobra, 170 poziom, co tu będą? O, 4 oponki, fajnie. Ogólnie wykonanych mam już 25%, no to już jesteśmy w 1/4, nie? Jeszcze na pewno troszeczkę nam brakuje. Możemy sobie też od razu przedłużyć nasz wspomagacz. Dobra, przedłużyliśmy sobie. No i tak jak mówię, troszeczkę tych oponeczek brakuje, ale w turnieju tygodniowym jestem na dalekiej pozycji, gdyż dopiero zacząłem robić wszystkie zadanka. A jeśli chodzi o... Nie, no honorek to w sumie nawet nie sprawdzam. Ile już dzisiaj wbili expa? Przyznawać się. Uuu, luju, 300 tysięcy, masakra. Masakracja, edukacja, powiem wam szczerze, no takich rzeczy się nie widuje, nie spotyka się na co dzień. No ale Invia ciśnie, Invia po prostu ciśnie, no są na pierwszym miejscu, więc muszą cisnąć. Ile jest drużyn dalej? 7 drużyn ze 100% rozwojem, spoko. Jeśli chodzi o nas, to mamy dwie fajne te, no jak one, dwie fajne trofki. No i trzeba jeszcze walczyć o kolejne, na przykład, a nie, tutaj jest walka, walka, walka. Tutaj oczywiście tych na walki nie atakujemy, bo szkoda mieć później takie drewno i weź się pozbywaj drewna. Ogólnie to, słuchajcie, te trofki wędrują między drużynami w przeróżny sposób. Co? Co, Draksiu? No, skacz, skacz. Nie zeskoczysz? Nie, jeszcze nie zeskoczę, tak? Nie zeskoczę, a zaraz Patryś ze mną wyjdzie na dwór, bo już 14:40, już pora iść, tak? Borciu, jaki smutny Drago ZRT. Pozdrawiamy Draga ZRT wszyscy, bo Drago ZRT jest fajny, bo już jest po świętach ZRT i jest najedzony ZRT. No. Dobra. Połóż się na parapecie ZRT. Tak. O, w ten sposób. Zuszek. I połóż smutną główkę ZRT i zrób minę smutnego psa ZRT. O. Tak, tak, Boże, jak ja uwielbiam psy, słuchajcie, no to jest masakra, ja mam fioła na ich punkcie. Generalnie mamy bardzo dobre trofki, Invia tutaj też ma bardzo dobre. I walczymy o kolejne, to wiadomo, że to są cykle pomiędzy różnymi trówkami. Przed kim się dzisiaj bronimy? Przez The Heroes. No, będzie ciężko, będzie bardzo ciężko. Dobra, ja się jeszcze napiję, przepraszam was, bo już mnie troszeczkę suszy.
Pyszne picie ZRT. No i lecimy. Pojedynek zwykły za 40 sekund. Dobrze. Dobrze, za 40 sekund będziemy od razu, wykonamy przy okazji telefon alarmowy z 6 pojedynkami. Gdzieś tam chociaż te 1000 expa wpadnie, nie? Nie mówię, że to jest dużo. Tego raczej nie zrobię, no w misji czasowe są troszeczkę nieopłacalne. No i tyle. Za 15 sekund nam się jeszcze skończy misyjka. Dobra, oponki. Jakieś pakieciki, no fajne są pakieciki, kurczę. Żebym wtedy ja za 200, słuchajcie, kupiłem 850 oponek, no to bym miał 300 więcej, tak, gdybym poczekał. No i teraz szkoda się trochę robi, no ale cóż, no mówi się trudno. Jest 160 poziom, są jeszcze 2 punkty statystyk, pięknie, ładnie. No i odpalamy kolejną. A, no dobra, sorry, nie schowałem, zapomniałem. Dobra, o, skrócimy sobie tą misyjkę. Tak, no bo zresztą jak na to nie wydam, to na co innego, nie? Te pilociki mi. Dobra, kupimy sobie, o właśnie, widzicie ile jeszcze dzisiaj jest do kupienia? O, nawet monet nie mam. Dobra, zaraz znajdę te monety. O, i tą sobie odpalimy, bo 5000 expa, całkiem spoko. Dobra. No i jeszcze troszeczkę mi brakuje, żeby tym towarzyszem mieć ten 30 poziom, niestety. No mówi się trudno. Dobra, odpalimy sobie kolejną misyjkę. No i lecimy zaatakować kogoś na pojedynku, tylko kogo? Bo jestem ogólnie na pozycji 116, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. O, Darox, on kiedyś z nami był. O Jezu, twoje statystyki, Darox, przyjacielu. Treningi się robi, a nie tylko level. Treningi, przyjacielu. No kto nie robi treningów, no to no, odpada z gry, sorry no. Po prostu sorry no, trzeba robić treningi, bo inaczej się nie wywiniesz, przyjacielu. Dobra, no oczywiście proszę was wszystkich o dawanie mi pilocików, jeśli możecie, ja oczywiście odwdzięczę się tym samym. No i już gdzieś tam XP-ka trochę zdobyłem, no i zobaczymy, który teraz jestem w turnieju tygodniowym. No już pozycja 200, no także ładnie, gdzieś tam już pnę się na szczyt. I lecimy z pozdrowieniami. Dobra, dasz mi te konto, jak wyjdzie PL17. Nie dam ci tego konta, jak wyjdzie PL17. Będę grał na PL16 jeszcze długo, długo, tak. Pozdrowisz mnie, Vertemix ZRT, pozdrawiam. Pozdrawiamy Dawidka 981 ZRT. Oczywiście, że możesz, pozdrawiamy. Tylko zależy, który masz level i pisz do doradców. A, piąty, no to będzie trudno troszeczkę. Fajna, fajna nazwa drużyny, tak by the way. No, lecimy dalej. Hej taksi, hej, pozdrawiam Damiana 032 ZRT. Dodasz do znajomych, please, jestem oponkarzem, 120 oponek mam. Pisz do doradców, tylko oni się zajmują rekrutacją. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy, rucham ci matkę! Woo! Stu, pozdrawiamy. Kiedy nowy odcinek i pozdrowisz mnie? Oczywiście pozdrawiam cię od odcinka Kryciku ZRT Od jest kiedy, jest harmonogram po prostu. O Jezu, mój ty śpioszku, śpi, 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 śpi. Tak, śpi. Dobrze. Wbijaj teraz na live'a. Nie, nie wbiję na live'a. Martwy żółwił. X Dymek, siema taksi, siemanko, pozdrawiam. No i pozdrawiamy wszystkich, którzy wysyłali mi dzisiaj wiadomości, bo mam ich 1100 odebranych przez święta, no trochę się uzbierało, wiadomo. No i będzie nam to usuwać w pół godziny, jak nie więcej, i później się okaże, że jednak tego nam nie usunie, bo już się laguje. Ile nam usunęło? W ogóle nam nie usunęło, słuchajcie, to jest najlepsze. W ogóle nam nie usunęło, bo już się zbugowały, bo tyle mi wiadomości przysyłacie, że się wszystko buguje, no i się nie dziwię. O! Wow, 10 jednostek treningowych jest! Biorę i odpalamy kolejne treny! Lecimy w treningi, trzeba koksu robić na siłce, intuicję i tak dalej. Dobra, trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno zapraszam na kolejny odcineczek serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Bądźcie ze mną, zostawcie łapeczkę, jeśli wam się podobało. Kto nie ma jeszcze konta, zapraszam, w opisie macie link do rejestracji. Taksi ZRT, zdróweczka, siemaneczko.